Ptaki Polski Andrzeja Kruszewicza to dwie książki tak obszerne, że naprawdę nie wiem, jak opowiedzieć o nich w krótkiej recenzji. Podstawą tych albumów są zdjęcia ptaków, jaj, piór, gniazd, ponieważ to one pozwalają czytelnikowi nauczyć się rozpoznawać poszczególne gatunki. Do tego mamy naprawdę ciekawe i szczegółowe teksty. Ważne, że opisy ptaków są tak przygotowane, że mogą je czytać wszyscy. I ci, którzy ptakami się bardzo interesują, i ci, którzy tak jak ja, chcieli poznać tylko kilka gatunków. Ale pewnie, jak już zaczną, przeczytają całą książkę. U mnie Ptaki Polski znalazły miejsce na półce z książkami, których nie czytam na raz. Za to zostawiam sobie na zawsze, by móc do nich zaglądać, kiedy chcę coś sprawdzić. Gdybym musiał wybierać tylko jeden z tomów, to byłby to pierwszy. Ze względu na płytę z głosami 99 gatunków ptaków. W drugim tomie na płycie są nagrane audycje radiowe. Autor książek na co dzień żyje wśród ptaków. Zajmuje się nimi, opowiada o nich i pisze. Dla mnie ciekawe jest to, że pracuję w azylu dla ptaków w warszawskim zoo, gdzie mój tata wiele razy zawoził ptaki, które znaleźliśmy na naszym podwórku. Oba albumy, Ptaki Polski, są tak ładnie wydane, że nadadzą się na naprawdę porządne prezenty. Przydadzą się każdemu, bo tą koszulkę kupiłem w dziale z ptakami. Na razie.